Nowy dom. Tak zaczął się nowy rozdział w naszym życiu. Zamieszkaliśmy razem z lekarzem i zdaje się, że całkowicie podbiliśmy jego serce. Byliśmy dla niego kimś ważnym. Może zanim się pojawiliśmy, nie miał nikogo, kto by nadawał sens jego życiu. W każdym razie dawał nam odczuć, że swoją obecnością w tym samotnym domu wyświadczamy mu przysługę. My z kolei tak bardzo pragnęliśmy komuś zaufać. Doktor Sheffield przeznaczył dla mnie i dla Carrie olbrzymią sypialnię z dwoma łóżkami, której cztery okna wychodziły na południe, a dwa na wschód. Spojrzałam na Chrisa z rozpaczą. Po raz pierwszy od wielu lat mieliśmy spać w różnych pokojach. Nie chciałam się z nim rozstawać i spędzać nocy tylko z Carrie, która przecież nie potrafiłaby dać mi takiego poczucia bezpieczeństwa jak Chris. Sądzę, że lekarz wyczuł nasze zmieszanie, gdyż taktownie przeprosił i pod jakimś pretekstem oddalił się korytarzem. Musimy być ostrożni, Kathy, powiedział Chris, gdy lekarz odszedł. Nie chcielibyśmy przecież, aby coś podejrzewał albo czegoś się domyślał. Nie ma powodu do podejrzeń. Koniec z tym, odpowiedziałam, unikając jego wzroku, przeczuwając jednak, że to się nigdy nie skończy. Och, mamo, zobacz, co uczyniłaś, zamykając nas razem w pokoju. Dlaczego nie przewidziałaś tego związku, który nas połączył? Powinnaś o tym pomyśleć. Nie mów tak, szepnął Chris. Pocałuj mnie na dobranoc. Obiecuję, że w tym domu nie będzie żadnych pieszczot. Pocałowaliśmy się, powiedzieliśmy sobie dobranoc i nie zdarzyło się nic więcej. Ze łzami w oczach patrzyłam, jak brat, nie spuszczając ze mnie wzroku, odchodzi.